A sponsorem dzisiejszego odcinka jest Cashify.
A jeśli nigdy o tym nie słyszałeś, już Ci tłumaczymy, o co w tym chodzi.
Cashify to sieć kantorów kryptowalut dostępnych w całej Polsce, stacjonarnych, ale także mobilnych z dojazdem do klienta.
Dzięki Cashify możesz bezproblemowo zainwestować w kryptowaluty albo również wypłacić z nich to, co już tam zarobiłeś. Możesz to zrobić za pomocą przelewu lub tradycyjnie gotóweczką.
Jeżeli jeszcze nie inwestowałeś w ten sposób, to Cashify robi spotkania w całej Polsce i uświadamia ludzi, jak inwestować w kryptowaluty. Na wszystkich spotkaniach możecie dobrze zjeść i napić się piwa.
Jeśli jesteście pełnoletni, to z tym piwem. Cashify to nie tylko kryptowaluty, to również sklep z metalami szlachetnymi, takimi jak złoto, srebro, platyna. Wystarczy wejść na cashify.gold. W ofercie również ekskluzyw zegareczki.
Cashify to także kantor wymiany walut online.
Wymienisz tam waluty po lepszym kursie niż w banku.
Cashify to ponad 60 punktów w całej Polsce. A jeżeli nie wiecie, jak zacząć przygodę z tym biznesem, Cashify służy Wam z pomocą. Czekają na Was darmowe meetupy, prelekcje oraz spotkania edukacyjne.
A wszystkie szczegóły znajdziecie w zakładce wydarzenia na cashify.eu.
Siemaneczko, witam Was serdecznie w tym nietypowym odcinku na kanale Strong Ekipa. Czemu jestem sam? Czemu jest tak pusto? Zobaczycie.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life.
Siemaneczko, witajcie na siłowni Real Gym Konrada Karwata, tym razem w Pucku. Jeszcze tutaj nie byłem, tam są zawody Strongman, były zawody w siłowni na rękę, a teraz oglądamy, jak wygląda sprzęt na tej siłowni. Powiem wam tak, Marcinek próbował jakieś tam rzeczy do wyciskania, ja po prostu wezmę, sprawdzę, czy ciężar jest ciężki, ale na biceps. 30, męski ciężar. 30, coś jakieś takie lekkie. Ale w każdym razie, Konradzik, dużo, dużo powodzenia dla Ciebie w organizacji tego typu eventów, żeby ta siłownia, jak i każda inna, bardzo dobrze prosperowały, żeby... Aha! 30. Dobra, to się nagrało, a ja dalej będę z twardą, kamienną miną mówił, że nic się nie stało. Żeby wśród młodych ludzi przede wszystkim zaszczepić zdrowy, sportowy tryb życia. Ta siłownia jest idealnym na to miejscem, także zapraszam Was wszystkich. 30. Kądziu, jestem z Tobą, na kolejnym otwarciu też przyjadę. Spadło mi na stopę. <laughs> Pewnie, sorki. <laughs> Dzięki. <laughs> Położyłem na nich, a to spadło mi na razem. Jeszcze tak patrzę, spada, nie, ale mówię, dobra, będę twardy, jest wszystko ok. I ta 30 tak końcóweczką mi na stopę. Nie mam, jak widzisz, butów bezpieczeństwa, ale to nie są klapeczki, też jest ok, nie? Musi być porządek. Robimy zaraz kolejną serię. Tam przekąski czekają, wlatuję później i wiem, że jeszcze później o 19 będziemy się też siłowali, także 30.
Pompeczka na klatkę. Żeby cyce rosły, trzeba robić rozpiętki. Zobaczcie, jak to wszystko chodzi, jak to wszystko pracuje. W sensie maszyna, nie jo. <laughs> Albo i jo. Dwie maszyny w jednym. Zamykamy dzisiaj całą maszynę. Ale to chodzi, kurde, patrz jak mi 200, 200, ale to by nic nie dało, to by nie dało nic.
Miał, to by nic nie dało, nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic.
107 polskich kilogramów.
To się dzieje. Ciekawe, czy pójdzie ciężar, czy klacek. <laughs> Dowiemy się po reklamach. Wiadomo, że idzie. Cyk. Co? Co? Głową do czoła. Kurde, ale spompuja cycę dzisiaj. Taki jest ładny sprzęt. Nie myślcie sobie, że to jest mały ciężar. To był przepotężny ciężar. No ale już trochę ćwiczenia.
Wydaje mi się, ale nie, jednak się mylę, to nie jest ta akcja, to by nic nie dało. To są Mistrzostwa Świata bodajże 2005 albo 2006. Nakręcam się przed imprezą, bo zaraz lecę strongmani. Zastanawiam się, czy może nie wrócić do stricte do samych strongmanów, ale kiedyś miałem coś takiego, to jeszcze był taki kanał istniał, to najwierniejsi widzowie pamiętają, Konrad Karwat. Tam była seria Road to 400. 400 kg w martwym ciągu, żeby zrobić. Powiem wam, że teraz gdzieś mi myśli wracają do tego, żeby... Nie udało się wtedy tego podnieść, zrobiłem 390 kg treningowo. I teraz myśli mi wracają, żeby właśnie wrócić i spróbować podnieść te 400 kg, z tym, że nie chcę tej wagi takiej dużej robić, a wiem, że to jest nieodłączna część tej drogi, żeby ta waga była duża, no bo jednak te kilogramy no pomagają przy tym wszystkim i to jest jedne, nad czym się waham, że nie chciałbym po prostu ważyć tyle, co ważyłem. Najważniejsze z całej imprezy żarcie by zabrakło. Kucharze, słuchajcie, znamienici, jedzenie pyszne, tylko walczymy tutaj z wiatrem nadmorskim, który nam tu prawie porwał namiot. Można powiedzieć, że namiotu byśmy mogli szukać spokojnie na Helu, tak jak wiecie, dziesiątkami przyparty. Miejmy nadzieję, że nie urwie głowy. Namiot, tak tu tyle pyszności stoi, żarcie trzeba uratować. Ja ratowałem wszystko poza zupą rybną. <laughs>
Wyśmienicie, moi drodzy, cała strefa tutaj jest miejsce, w którym najwięcej dzików przebywa, chociaż teraz wszyscy się najedli i poszli, ale więcej dla mnie. Także Konrad, dziękujemy za takie tutaj przystaweczki. Wszystko co najlepsze już zjedzone. Były wrapy z kurczakiem, one zniknęły. Były kanapki z łososiem, zostało jeszcze kilka. Jest wspaniała zupa rybna. A, żartuję, lubimy zupę rybną, wszyscy lubimy zupę rybną. Zjadłem, przynajmniej ja, jako jedyny chyba, i smakowała. Jesteśmy na Pomorzu, więc musimy jeść. Zupa rybna, ale nie mówmy tyle o zupie rybnej. Mówmy o siłowni, która jest fenomenalna. Tak jak mówię, siłownia jest zacna, jest tutaj wszystko, całkiem duża powierzchnia i jest przestrzał, więc wszystko widzimy. Nie wiem, ile tutaj jest metrów, musimy się dowiedzieć. Wygląda na jakieś 800, przynajmniej w tej głównej strefie. Cały sprzęt, widzę barierki do te dipy, poręcze widziałem do street liftingu, więc widzę rzeczy troszkę do dźwigania, troszkę do kalisteniki. Wszystko, co sobie tutaj wymarzycie, jest. Nowe, świeże talerze, prawda. Czyżbym został prowadzącym kanału Strong Ekipy? Nie wiem. Bardzo przepraszam, bo nie wiem, wiadomo, nie każdy musi mnie lubić jeszcze na tym kanale, więc nie wiem, czy komuś nie przeszkadzam, ale w razie czego ja tylko na chwilę. Tutaj zobaczcie, lekki pogłos mamy, ale jest również sala do cyclingu. Dosyć duża. Ile tu mamy? 2, 4, 6, 8, 10, 11 rowerków. No wpadaj, śmiało. Także jeżeli będziecie w Pucku, będziecie chcieli wejść sobie na siłkę, no to możecie, nawet jeżeli nie macie 16. No a tak poważnie to Karwat gratuluję, rozwija się, chłop otwiera siłownię za siłownią, bardzo dobrze potrafi wyczuć punkty i uważam, że wykorzystał potencjał, no nie? Jest tutaj ogień, jak będę w Pucku, to odwiedzę.
No, jestem już na chyba trzeciej siłowni od Konrada. No powiem tak, że ta wygląda Najbardziej profesjonalnie ze wszystkich. Jest ogromna przestrzeń. Zobaczcie, tutaj w lato możecie robić wszystko, prowadzić zajęcia na słońcu. W środku dużo przestrzeni, także <laughs> możecie sobie wszystko robić. No, jest ok, tylko z głową, ale tak jest wszystko ok.
Głową do czoła.
Także ja życzę Koziowi jak najlepiej, żeby się rozwijał, żeby w całej Polsce były jego siłownie imienia Karwacika.
A masz ciary?
No i co? Ja, a was zapraszam, żebyście odwiedzali, oznaczali jego siłownię i żeby rozrastała wiedza, że takie rzeczy się dzieją w Polsce i że to robi nasz człowiek, moi drodzy. Tak? Tak.
Te tak fajnie.
No sutki stoją, bo widzę się w odbiciu kamery. <laughs>
A po co my tu jesteśmy w ogóle?
Bo jest zimno i musimy bluzę kupić jakąś, a piździak w Kieleckim. Ty, weź tu znajdź, kurwa. Wiesz, jak wyglądają u mnie zakupy? Biorę i wychodzę, a nie przymierzam. To nie jest dział męski chyba, nie wkręcam. Kurde, po sklepach nie chodzę, idiotę ze mnie robić. Resztka włosów mi wyjdzie, ty. Karwat na zakupach. Zimno, jak zimno, mi jest zimno. Ty, mam nadzieję, że będzie. Z tą otyłością obecnie może nie być. Ty, za dużo może być. Nie no, zobacz. Nie no, za dużo. Patrz, oszukałem się. Myślałem, że jestem większy. No nie ma, no. Nie, czy ja jestem ślepy, głupi? Nie, no jedna była. Jeszcze jest inna opcja, zakręcić gdzieś przy strongmanach i buchnąć z namiotu. Nie, tam jest wszystko fajnie, fajnie, ten burger jest przypalony tam na grillu, więc może być dobre. To burgery tu czy tu? Tu. Tam jest część produkcyjna, tutaj jest część sprzedażowa. Takie śmiechy sobie robiliśmy, ale to może być bardzo dobry burger. Ludzie też mogą być wściekli trochę na mnie, bo zblokowaliśmy część parkingu tutaj na galerii. No ale dzięki temu też mamy fajne wydarzenie, no bo naprawdę kilku mocnych facetów tu przyjedzie. Zresztą zobaczycie to wszystko na kanale Strong Ekipa, bo naprawdę będzie jeden bardzo ciekawy zawodnik, znaczy jeden. Wszyscy są ciekawi, ale jeden jest bardzo szczególnie ciekawy, gdyż ma 20 chyba bodajże 3 lata, a ciągnie już ponad 400 kg. Także to jest naprawdę bardzo dobry wynik. 115 za 3, no tak tanio nie jest. Zobaczymy, czy będzie dobrze.
No, trochę.
No zobaczymy, jak będzie dalej.
No wiedzą, że się karwat otwiera, to go stać.
O, no, widziałeś, jaki jajcarz, jaki żartowniś, trefniś? Były palone na piecu, także no, zaskoczony jestem, może to będzie smakowicie wyglądać. Prawda?
Radzik sobie
To powiem wam, że zwykły food truck stojący tutaj przy zawodach, fajerwerki już lecą. Powiem wam, że bardzo dobrze to wyglądało w produkcji, więc też spróbujemy jak to. Ty, no jest kawał buły, szarpana wołowina i bardzo dobrze tu przyjechali, powiem wam. Bardzo dobrze. Naprawdę jest, robi robotę, nie jest jakiś top of the top, ale powiem wam, że ja bardzo lubię szarpaną wołowinkę. Mamy ten ser opalony, mamy pomidorka. Wszystko świeże, wszystko smaczne. To nie między seriami, jemy, zapieprzamy dalej.
Mięsa jest od się rozleciało.
No, nie
Siemanko, ja jestem z Sochaczewa. Mama moja w Łowiczu mieszka.
O, no właśnie. A no właśnie, przyjechaliście.
Bardzo często bywamy.
A na wakacjach jesteście, czy?
Nie, no zawód startuję dzisiaj.
Tak.
A startujesz dzisiaj. O, super. Ale skąd ty pochodzisz?
Z Piotrków Łódź.
A Piotrków Łódź. Myślałem, że to jest cwelu, patrzyłem na rejestrację WF. Zobaczy.
Przywiało nas.
Przywiało.
Tak.
Przywiało, fajnie.
Tak, myślę, że jest.
Forma jest? Fajnie.
Trochę niespodziewanie, bo za Kostrzewy przyjechałem.
Tak, bo wypadł tam biceps urwał, nie?
Karwata łapię. No, ja się ogólnie szykuję się na lipiec na Open do Kwiatka, nie?
Na Mistrzostwa Polski, rozumiem.
Tak jest, na Open i w sierpniu
Nie po drodze nam z tym organizatorem, nie będę, mogę to powiedzieć publicznie, wcale się tego nie wstydzę, bo zostaliśmy oszukani, więc...
Wiadomo.
Odwiedził mnie mój stary druh, wielki chłop, gość, który z ciężarami, to jest za pan brat, trójboista wielkiego formatu. Dawno nie mieliśmy okazji się spotkać, bo rozminąłem już nasze drogi troszeczkę, a w MMA też śmigałeś i ty się wyprowadziłeś.
Troszkę tak, troszkę tak. Ja się wyprowadziłem i jestem teraz tu na blisko Gdyni rzut beretem.
A karwa to jest taka świnia, że zawsze znajdzie. I ja teraz też jestem na Pomorzu. Co prawda nie mieszkam, otworzyłem siłownię, ale mam nadzieję, że będziemy się częściej widywali.
Tak jest, też tak.
Bardzo dobry zawodnik, Konrad Blewąska, sprawdźcie sobie.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
Dobra, słuchajcie, znajdujemy się teraz na placu boju. Z szatni na plac boju dzieli nas krótka droga. Ja jestem z organizatorami dzisiejszych zawodów. Siłownia tam, organizatorzy tu. Ja się nie wpierdzielam, sędziuję, pracuję. Co mam robić?
Znaczy nie wpierdzielasz się, ty sędziujesz, to masz tutaj wiele do powiedzenia i bo tu napakowane jest, także
A, to jest! Peklu!
Ja nie dotykam, bo ja nie wiem, co on tam schował.
zobaczymy, jak będziesz tutaj sędziować.
Nie dotykam.
Słuchaj, mamy teraz takie czasy, że nawet jakbyś złapał, to ja ci nie mogę uwagi zwrócić. <laughs> A czy by mi się to spodobało? Tego dowiesz się w kolejnym odcinku.
Tak jest.
Pozdrawiamy.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things.
Nie, z pary.
Każdy z pary. A.
Każdy z pary.
Oj.
Jest, brawa! Jak masz na imię?
Refleks.
Borys, a co ty trenujesz?
Zróbmy miejsce, rozsuńmy się trochę.
No to pięknie, a co ty dzisiaj jadłeś? Taki silny jesteś.
Tak, bo tu nie zasłaniać. Dobra, słuchajcie, ojej, oj, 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 oj.
O, jeszcze szybciej. Jest speedy.
Dobra, bareczki, bareczki, cyk, bareczki, cyk. Prostujemy nadgarstek.
Nie wiem, bo tu jest, słuchajcie, zacięte.
Nadgarstek.
Uwaga!
Go! Patrzymy na rękę, panowie, patrzymy na łapę. Patrz na rękę, patrz na rękę. Patrz na rękę, jeszcze nie ma. Co tu za walka?
Ale walka, patrzcie, patrzcie! To brawa dla nich, brawa! Rączki w górę, tak, pomagamy!
Jeszcze, ale walczą. Brawo! A kto sędziuje? Konrad posędziuj. Dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj, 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 Paleciok, dawaj, dawaj, dawaj.
Kurczę, ale ma siłę, zobaczcie, on się bawi tym chyba. <laughs> Tam jest, wow, betolowa ręka.
Nieuczciwie, nieuczciwie, nie. Nie, oszukiwał, oszukiwał.
Brawa!
Miał okulary, także oszukiwał.
Ready, go! I mamy zwycięzcę!
Jest, wygrany, brawo! Ale zobaczcie, podtrzymaj chwilę, podtrzymaj, dobra! Ale kozak! Jak tam u góry jest w ogóle? Co tam u góry widać? Widzisz może? Same łyse pały, dziękuję. Okay. I może i CrossFit przywita Konrada. Brawa dla AJ'a, zobaczcie, to jest pusty ciężar, jakby pusty. Ciężar jest oczywiście ciężarem, ale niedołożony ciężar czterech kobiet. AJ bardzo dobry. Czy taki pasek może być?
Zrobimy to!
Czy taki pasek może być?
Za duży nacisk na przeponę będzie.
Proszę. Zobaczcie, brawa, brawa, brawa! Widzieliście, co przed chwilą mieli ciężar, za jaki problem mieli strongmeni? No pięknie! O, ale kozak! Ciebie, ty mnie nie widzisz, ale dziękujemy tobie całym serduszkiem za to, co robisz, jak wspierasz sport w naszym okręgu. Dziękujemy, dziękujemy bardzo.
Mocno, mocno, podnoś. I kroczek malutki.
O, zobaczcie, ale powalczył. Brawa dla AJ'a. Ten człowiek też świetną robotę robi. Społeczeństwo będzie zdrowsze.
Słuchajcie, to jest zawodnik Ninja Warrior, także naprawdę kozak.
Mniej komputerów, mniej siedzenia przy telefonie, więcej aktywności fizycznej, jakkolwiek.
Zobaczymy, jak jemu pójdzie. Dawaj, jedziemy. Przejdź trochę na prawą stronę i jak to się złapę. Mocno, mocno, mocno.
A tu kolega od belki, zobaczcie, a jak poszedł! Ale kozak! Rafał chyba dobrze pamiętam, tak? Marcin, Rafał, aha, Rafał był drugi też, tak. Marcin, ale pięknie! Brawa dla Marcina! Bierzemy cię na zawody strongman kolejne.
Być może w przyszłym roku wystartuję. Powiem szczerze, już bym mógł wystartować, ale to jeszcze nie jest ta forma, którą tutaj od siebie oczekuję, więc myślę, za rok, jak zdrowie da, będzie taka forma, jaka ma być, to wystartuję i będę walczył o najbliższe podium.
Brawa dla Macieja. Maciej naprawdę zrobił wiele, wygrał Arnolda w Afryce.
Jest
Tak jak zauważyliście przez cały odcinek, a zwłaszcza na jego końcu, nikt tam się przy żarciu nie pcha, czyli Krzyśka Radzikowskiego dzisiaj nie ma z nami i nie chciałbym, żeby to było jakiekolwiek źle odebrane. Krzychu nie mógł, miał podpisaną umowę z pewnym organizatorem. No ja osobiście nawet dzwoniłem do tego organizatora, prosiłem, czy nie mogę Krzycha zabrać, bo mam otwarcie. No nie szło niestety, rozumiem to, słuchajcie, siła wyższa, to otwarcie tak wybuchło z dnia na dzień tak naprawdę, więc też nie mieliśmy tego ustalonego wcześniej, no niestety nie dało się z Krzychem tutaj nam spotkać. Troszeczkę inny ten odcinek dzisiaj widzieliście, jeżeli chodzi o formę w Strong Ekipie, chociaż w Strong Ekipie, tak jak widzicie, cały czas coś się zmienia, bo to jest po prostu naturalne, jest to nasze życie, jest to to, co przeżywamy my, a przeżywacie to razem z nami. Ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału, a co do Nikoli, to dziękuję.